Dawaj na ring! Dawaj na ring!
BETFAN. Legalny polski bukmacher.
Masz już konto w BETFAN? Czy mam ci je wklepać?
Juventus i Napoli stanowią jedną z najgorętszych par przeciwników we włoskim calcio. Ich rywalizacja wywodzi się z historycznych zatargów reprezentowanej przez Turyn bogatej północy Włoch z biednym południem, gdzie jednym z głównych miast jest właśnie Neapol. Wielu ludzi z południa wyjeżdża do pracy na północ. Dlatego Juventini są dla nas klubem szefów, właścicieli i tych, którzy nami rządzą. A przecież rzadko kiedy lubi się swoich przełożonych. To ci z północy wyjeżdżają na lepsze wakacje, jedzą w droższych knajpach i są drożej ubrani. Tłumaczył pochodzenie konfliktu dziennikarz La Gazzetta dello Sport, Gianluca Monti. Dzień dobry, drugi odcinek programu Piłkarscy Zdrajcy, czyli po prostu historię o bezpośrednich transferach pomiędzy największymi rywalami. A dzisiaj zapraszam na włoską piłkę. Juventus, a także Napoli. Jak mogliście zauważyć, studio powoli dochodzi do siebie. Nie będę ukrywał, że właśnie w tym stylu będzie to się prezentowało. Brakuje jeszcze dokładnie jednego elementu, ale to musicie na niego trochę poczekać. To taka informacja do osób, które czekają, aż nowe studio będzie w 100% ukończone. Dziękuję także 10 najnowszym subskrybentom, którzy postanowili kliknąć przycisk subskrybuj, a nowe osoby oczywiście zachęcam do zrobienia tego, wtedy prawdopodobnie będziecie otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Nowym osobom jeszcze tylko przypomnę, że sponsorem kanału jest BETFAN i cały czas możecie odbierać cashback do 600 zł. Wszystko poprzez wpisanie przy rejestracji kodu footbreak. Oczywiście szczegóły znajdziecie w opisie tego materiału. A teraz zapraszam na dość obszerny film o włoskiej rywalizacji, a dokładnie o bezpośrednich transferach Napoli, Juventus, Juventus, Napoli.
Dybala 25 metri, pallone in area, Higuain è solo Higuain! E la rete del Pipita, esattamente al minuto 12.
Mimo niechęci północy do południa i południa do północy, lista zawodników, którzy przenosili się bezpośrednio z jednego do drugiego zespołu jest zaskakująco długa. Pierwszym w historii transferem na linii Turyn-Neapol było przejście Domenico Gariglio z Juventusu do Napoli w 1926 roku. Stało się to tuż po tym, jak zdobył ze starą damą swoje jedyne w karierze trofeum, czyli po prostu Scudetto. Piłkarz, który w Juve spędził tylko rok, miał być częścią nowo powstałego klubu Associazione Calcio Napoli. Rodowity Turyńczyk spędził w Neapolu 5 lat, po czym 4 w Napoli i 1 w klubie Inter Napoli.
Kilka lat później z Juventusu do Napoli przenieśli się pochodzący z Austro-Węgier, z terenu obecnej Chorwacji, bracia Antonio i Oliviero Wojak. Starszy z nich, Antonio, był mistrzem Włoch z Juventusem w 1926 roku. Rozegrał w klubie 105 meczów. Do Napoli przeszedł w 1930 roku i choć nie zdobył z nim żadnego trofeum, to stał się jedną z legend zespołu. W 190 spotkaniach strzelił aż 102 bramki, co jeszcze dziś daje mu 7. miejsce na liście najlepszych klubowych strzelców wszechczasów. Dopiero w tym sezonie przeskoczył go w tej klasyfikacji Insigne. Po zakończeniu kariery piłkarskiej pracował również w Napoli jako trener dokładnie przez 3 lata. Jako zawodnik Azzurrich wystąpił także raz w reprezentacji Włoch, ale pod nazwiskiem Voliani, do czego zmusiło go antysłowiańskie prawo faszystowskich wówczas Włoszech. Rok po Antonio do Neapolu przeniósł się jego brat, Oliviero, który właśnie zdobył mistrzowski tytuł z Juventusem. Niestety nie dostał on szansy, by zrobić taką samą karierę jak jego starszy brat w Napoli. W grudniu 1932 roku zmarł w Turynie na zapalenie płuc, w wieku zaledwie 21 lat. Co ciekawe, na jego pogrzebie trumnę nieśli kibice Juventusu. W tym czasie, gdy młodszy z braci Wojaków zamieniał Juventus na Napoli, w przeciwnym kierunku udał się Camillo Fenili. Dla włoskiego napastnika był to powrót do klubu, który reprezentował w latach 1925-27, po czym przez rzymskie Lazio trafił do Napoli. Powrót był zupełnie nieudany. Nie pojawił się na boisku w żadnym meczu ligowym, nie mając żadnego udziału w Mistrzostwie Włoch i dojściu do półfinału Pucharu Europy Centralnej. Po roku ponownie odszedł z Juventusu. Jedną z legend, która ma w swoim życiorysie transfer pomiędzy tymi klubami, jest Carlo Buscaglia. Ten pomocnik spędził w Napoli aż 10 lat, rozgrywając 269 meczów. W sezonie 1937-38 pełnił rolę kapitana zespołu, a po jego zakończeniu przeniósł się do Juventusu. W nowym klubie nie nawiązał zupełnie do statystyk z Napoli. Przez 2 lata wystąpił w zaledwie 12 spotkaniach. W 1945 roku z Juventusu do Napoli przeszedł Riza Lushta, urodzony w Kosowie piłkarz, który występował w Albanii, gdy ta znalazła się pod włoską okupacją. Trafił najpierw do Bari, a stamtąd do Juventusu. W sezonie 41-42 został okrzyknięty najlepszym obcokrajowcem, a także sięgnął po Puchar Włoch. Zaskoczeniem dla wszystkich było to, że Juventus pozwolił mu odejść w 45 roku. Dla klubu z Turynu zdobył 50 bramek w 90 meczach. Z Napoli odszedł już po roku. Jego imieniem nazwano stadion kosowskiego klubu Trepca Mitrowica. W latach powojennych transfery pomiędzy klubami stopniowo zanikły. Do kolejnego doszło bowiem dopiero w 1962 roku. Pierwszy raz sprawa dotyczyła zawodnika spoza Europy. Był nim Argentyńczyk Umberto Rosa.
Do Włoch trafił on w 1954 roku i reprezentował kolejno barwy Sampdorii, Padowy, a potem Juventusu. W Turynie spędził tylko jeden sezon, po czym trafił do Napoli, gdzie grał 2 lata. Jednak w żadnym z tych dwóch klubów wielkiej kariery nie zrobił. Wciąż najlepiej wspominają go kibice Padowy, w której jako zawodnik i trener spędził łącznie 8 lat. Znacznie większe osiągnięcia miał na swoim koncie Flavio Emoli. Urodzony w Turynie pomocnik w barwach Juventusu grał przez 10 lat, a łącznie wyszedł na boisko 242 razy. W tym okresie zdobył z klubem 3 tytuły mistrzowskie i 2 puchary Włoch. Przez ostatnie 2 sezony w Juventusie pełnił funkcję kapitana, po czym przeniósł się nieoczekiwanie w 1963 roku do Napoli, które właśnie spadło do Serie B. Zagrał dla nich 71 razy i pomógł im powrócić do najwyższego szczebla rozgrywkowego we Włoszech. Graczem, który zastąpił Emoliego na stanowisku kapitana Juventusu, była kolejna postać łącząca oba kluby. Omar Sivori, dwukrotny mistrz Argentyny i triumfator Copa America, trafił do Juventusu w 1957 roku z River Plate. Filigranowy napastnik z miejsca stał się kluczowym piłkarzem Starej Damy. Poprowadził klub po 3 tytuły mistrzowskie, raz dokładając do tego tytuł Króla Strzelców i 3 triumfy w Pucharze Włoch. Przyjął także włoskie obywatelstwo i w 1961 roku jako pierwszy reprezentant Italii otrzymał Złotą Piłkę. Przez 8 lat wystąpił w barwach Juventusu 254 razy, zdobywając aż 163 gole. Do Napoli przeszedł w 1965 roku, czyli dokładnie wtedy, kiedy miał na karku 30 lat, a Juventus uznał, że należy odmłodzić zespół. Sivori nie zamierzał w Napolu czekać spokojnie na emeryturę. Już w pierwszym sezonie poprowadził klub do trzeciego miejsca w Serie A, najwyższego w całej dotychczasowej historii Napoli. W barwach tego klubu rozegrał w sumie 71 spotkań, a pożegnał się z nim czerwoną kartką w meczu z Juventusem za kopnięcie przeciwnika. Po tym incydencie zakończył karierę i wrócił do Argentyny, gdzie rozpoczął pracę trenerską. Piłkarzem, który obrał przeciwny do Sivoriego kierunek na trasie Neapol-Turyn, była kolejna legenda, Dino Zoff. Legendarny bramkarz, który regularnie pojawia się we wszelkich plebiscytach na najlepszych golkiperów świata w historii, trafił do Napoli w 1967 roku z Mantowy. Miał w swojej karierze już 2 spadki Serie A, Z Udinese i właśnie Mantową. W Napoli spisywał się na tyle dobrze, że zadebiutował w reprezentacji Włoch, a po sezonie otrzymał powołanie na rozgrywane w jego ojczyźnie Mistrzostwa Europy. Włosi sięgnęli po tytuł, a Zoff został wybrany najlepszym bramkarzem turnieju. 2 lata później pojechał również na mundial, ale tylko z ławki obserwował, jak jego koledzy zdobywają drugie miejsce po finałowej porażce z Brazylią. Do Juventusu trafił w 72 roku po rozegraniu dla Napoli 189 spotkań. Miał już wtedy 30 lat, a zdążył w klubie z Turynu ustanowić wiele rekordów. Wystąpił w bramce Juve 473 razy, w tym 330 z rzędu. W barwach Bianconerich sześciokrotnie zdobył Scudetto, 2 razy Puchar Włoch, a w 77 także Puchar UEFA. W 1982 roku został najstarszym piłkarzem, który zdobył tytuł Mistrza Świata. W latach 88-90 był także trenerem Juve, wygrywając Puchar Włoch i Puchar UEFA. Gdy Dino Zoff przenosił się z Napoli do Juventusu, to wraz z nim powędrował José Altafini. Choć 34-letni Brazylijczyk grał już wówczas we Włoszech od 14 lat, to klub w Serie A zmieniał dopiero po raz drugi. Najpierw 7 lat spędził w Milanie, a kolejne 7 w Napoli. W Milanie dwukrotnie sięgał po mistrzowski tytuł, a raz został królem strzelców Serie A. W 63 był też najlepszym strzelcem Pucharu UEFA, w którym triumfował. W Napoli nie wykręcał już jednak tak dobrych wyników, nie tylko drużynowo, ale i indywidualnie. Choć liczba 88 bramek w 223 meczach robi wrażenie, to nie ma porównania z występami w Milanie, gdzie zdobył o 60 bramek więcej, rozgrywając 235 meczów. Ale liczby to nie wszystko. Altafini uważany jest za tego, który pomógł Napoli włączyć się do walki o najwyższe cele. W sezonie 1967-68 wraz ze wspomnianym Sivorim poprowadził Napoli do pierwszego w historii wicemistrzostwa Włoch, zdobywając zarazem koronę Króla Strzelców. W 72 dotarł z klubem do finału Coppa Italia, w którym jednak lepszy okazał się Milan. Do Juventusu przychodził w wieku 34 lat, a mimo to zdążył w nim zagrać 117 razy, zdobywając 36 bramek i dokładając do swojej kolekcji kolejne dwa tytuły mistrzowskie. Transfery na linii Napoli-Juventus na chwilę ucichły. Jednak rywalizacja przybrała kolejny raz na wadze, kiedy ten pan, Diego Armando Maradona, przybył do Neapolu. Pozwolił on Napoli stać się krajową potęgą. Dopiero w latach 80. odnotowano transfer Domenico Penzo, który w 1984 roku przeszedł z Juventusu do Napoli. Był to jednak prawdziwy podróżnik, który przez 16 lat kariery zwiedził aż 12 klubów.
Panucci, Di Canio, una serie di finte, va verso il fondo, ancora Di Canio, non trova compagni di squadra a cui appoggiare, poi tiro in rete! Si gonfia la rete! Si gonfia la rete!
Kolejnym piłkarzem o bardziej znanym nazwisku, który odnotował ruch na tej trasie, był Paolo Di Canio, który w efekcie konfliktu z trenerem Giovanni Trapattonim został w 1993 roku wypożyczony do Napoli po rozegraniu 112 spotkań dla Juve. W neapolitańskim klubie zagrał 27 razy, zdobywając 5 bramek. Po zakończeniu wypożyczenia nie było dla niego miejsca w Juventusie i trafił do Milanu. Największą karierę zrobił jednak dopiero w Anglii, w barwach West Hamu. Przede wszystkim jest jednak kojarzony z różnego rodzaju skandalami, które wywoływał. Znacznie lepiej we Włoszech pamiętany jest Ciro Ferrara. Urodzony w Neapolu obrońca w seniorskiej drużynie ze swojego rodzinnego miasta spędził aż 10 lat, zdobywając dwa tytuły mistrzowskie, Puchar i Superpuchar Włoch, a także Puchar UEFA. W rewanżowym meczu finału tych ostatnich rozgrywek strzelił nawet jedną bramkę. Przez 7 lat rozegrał dla Napoli 322 spotkania, po czym przeniósł się do Juventusu w ślad za trenerem Marcelo Lippi. W stolicy Piemontu osiągnął jeszcze lepsze wyniki. Serię A wygrywał aż pięciokrotnie. Zdobył też Puchar Włoch oraz 4 superpuchary. Przede wszystkim jednak miał ważny udział w zdobyciu przez Juventus międzynarodowej potrójnej korony w 1996 roku. Ligi Mistrzów, Superpucharu Europy i Pucharu Interkontynentalnego. Reprezentując w swojej karierze tylko te dwa kluby, rozegrał aż 680 spotkań, w tym dokładnie 500 w Serie A. Ważnym graczem Napoli, który opuścił klub na rzecz Juventusu, był Fabio Pecchia. Trafił do Neapolu z Avellino jako zaledwie 20-latek, ale szybko ugruntował sobie mocną pozycję w środku pola drużyny. Mimo że stał się czołową postacią klubu, to po 4 latach został sprzedany do Juventusu w nadziei ratowania finansów. W Juve rozegrał 27 meczów, zdobywając tytuł mistrzowski. Głównie wchodził jednak z ławki, bo o miejsce w składzie rywalizował m.in. Zidanem i Edgarem Davidsem. Ledwie po roku odszedł do Sampdorii. Do Napoli wrócił w 2000 roku, jednak tylko na sezonowe wypożyczenie. Kolejnym transferem między klubami był Marco Zamboni, ale jego udział w omawianym temacie jest czysto symboliczny. W Juve rozegrał bowiem tylko 3 mecze, a na wypożyczeniu w sezonie 97-98 w Napoli raptem o jedno więcej. Sporo osiągnął natomiast Nicola Amoruso, który w Juventusie i Napoli występował w ramach długo popularnej we Włoszech współwłasności. W ten sposób spędził jeden sezon w Napoli bez większej historii. W Juventusie również nie zrobił wielkiej kariery, ale za to zgromadził trofea. 3 tytuły mistrzowskie, Puchar Włoch i Super Puchar Europy. Nie miał jednak szczęścia do finałów Ligi Mistrzów. W 97 roku wszedł tylko na końcówkę starcia z Borussią.
A rok później przesiedział na ławce mecz z Realem Madryt. Oba finały Juventus przegrał. W 2003 roku z Juventusu do Napoli trafił Massimiliano Vieri, urodzony w Australii i reprezentujący ten kraj młodszy brat znacznie bardziej znanego Christiana Vieriego. W drużynie z Turynu rozegrał tylko jeden mecz w Pucharze Włoch. Po kilku kolejnych wypożyczeniach opuścił Juventus, na stałe przenosząc się do Neapolu. Choć w tym klubie grał dosyć regularnie, to po roku przeniósł się do Ternany, a większej kariery nie zrobił. Na zasadzie współwłasności w 2007 roku do Napoli z Juventusu przeniosło się dwóch graczy, Manuele Blasi i Marcelo Zalayeta. Pierwszy z nich, ośmiokrotny reprezentant Włoch, w obu klubach grał regularnie. Łącznie zagrał dla nich 130 razy. Urugwajczyk trafił do Juventusu w 97, ale sporo czasu spędził na wypożyczeniach. Empoli, Sevilla, Perugia. Zagrał jednak aż 130 razy w barwach Starej Damy, zdobywając 3 tytuły mistrza Włoch. Został również okrzyknięty mistrzem dogrywek, po tym jak to jego bramki w kolejnych 30 minutach dawały w Lidze Mistrzów zwycięstwa nad Barceloną i Realem Madryt. W Napoli grywał regularnie. Zaliczył 56 występów i zdobył 12 bramek. To były ostatnie transfery z Juventusu. Od tej pory piłkarze kierowali się już tylko w przeciwnym kierunku. Dwaj pierwsi trafili do Turynu na wypożyczenie. Leandro Rinaudo nie był zadowolony z tego, że w Napoli był piątym, a nawet szóstym wyborem na pozycję jednego z trzech stoperów. Trafił więc na wypożyczenie do Juventusu. Z pewnością nie wpłynęło to korzystnie na jego samopoczucie, bo w zespole z Turynu zagrał tylko raz. Niemal całe wypożyczenie stracił przez kontuzję.
Può salire, palla al piede Campagnaro, avanza l'argentino, zona tiro, carica il destro, deviazione De Lucia e va in rete!
Wraz z nim na wypożyczenie do Juve udał się Fabio Quagliarella. W Napoli strzelił 11 bramek w 37 meczach, czym przyciągnął uwagę Bianconerich.
Quagliarella è il primo gol al San Paolo per Fabio Quagliarella, decimo minuto, 1-0 per il
Runda jesienna w nowym klubie była dla niego bardzo udana. Strzelił 9 goli w 17 meczach i choć wiosnę stracił z powodu kontuzji, to Juventus postanowił skorzystać z opcji wykupu napastnika za 10,5 miliona euro. Jednak Quagliarella już nigdy nie nawiązał do skuteczności z pierwszego półrocza. Michele Pazienza to z kolei transfer, którego żałują w obu klubach. Defensywny pomocnik był ważną postacią Napoli przez 3,5 roku, rozgrywając aż 121 meczów. Po wygaśnięciu kontraktu postanowił związać się z Juve. Zupełnie jednak nie przypominał tam zawodnika, który stanowił ważny element środka pola Napoli. Po zaledwie pół roku i 9 występach poszedł na wypożyczenie do Udinese, a po powrocie został sprzedany za grosze do Bolonii. Nie ulega wątpliwości, że najgłośniejszym i wzbudzającym największe emocje transferem Był ten ostatni. Gonzalo Higuain. Argentyńczyk trafił do Neapolu w 2013 roku z Realu Madryt i szybko stał się ulubieńcem kibiców. W 146 meczach zdobył aż 91 bramek. W 2016 roku został królem strzelców Serie A, zdobywając 36 goli. Było to wyrównanie rekordu, który od 1929 roku należał do Gino Rossettiego. Ten dokonał tego w ostatnim sezonie przed przekształceniem Divisione Nazionale na Serie A. Miłość fanów Napoli krótko po tym wyczynie przemieniła się w nienawiść, gdy Argentyńczyk za ogromną kwotę 90 milionów euro przeszedł do Juventusu. Stał się wrogiem numer jeden, słynących z gorącego temperamentu kibiców z Neapolu. Koszulki z jego nazwiskiem nie tylko palono, ale też ozdabiano nimi miejskie kosze na śmieci. Jesteśmy wściekli, nie powinno się zachowywać w ten sposób. Gonzalo był dla nas kimś więcej niż piłkarzem. Był naszym symbolem. Maradona nigdy by nam czegoś takiego nie zrobił. Atmosferę podgrzewał też prezydent Napoli, którego Higuain obwiniał za swoje odejście. Aurelio De Laurentiis mówił w mediach: Czytałem wypowiedzi Higuaina z konferencji prasowej Juventusu i chcę się skoncentrować na tej części, w której powiedział, że ja byłem powodem jego transferu do nich. Jeśli pan Higuain był zirytowany moją obecnością, to zajęło mu to wiele lat, aby do tego dojść. Chyba że jest fałszywą osobą albo świetnym aktorem. Tę drugą możliwość bym jednak wykluczył. Spędziliśmy razem dużo czasu, nawet ostatnio. Mogę zapewnić, że Gonzalo był bardzo spokojny i nie pokazał żadnego znaku, że mnie nie toleruje, co mogą poświadczyć osoby, które z nami były. Starając się wyjaśnić swoje odejście, oskarżając mnie, jest brakiem szacunku dla ludzi w Neapolu. Można ich zdradzić, gdy się nie ma wstydu. Kolejny raz potwierdza się teoria, że transfery pomiędzy największymi rywalami wzbudzają ogromne emocje. Te w Turynie i Neapolu zdają się być teraz na najwyższym poziomie. Zwłaszcza w przypadku kierunku Napoli-Juventus. Fani ze stolicy Kampanii nie przypadkiem cieszą się kiepską opinią. Jak widać, jednak takich ruchów na rynku nigdy nie brakowało. Czas pokaże, kiedy będziemy świadkami kolejnego. Zachęcam was, żebyście w komentarzach pisali, który transfer przystworzył u was najwięcej emocji i który uważacie za najbardziej kontrowersyjny. Jestem bardzo ciekawy waszej opinii. Nowe osoby zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału i w sumie widzimy się w kolejnym materiale w niedzielę. Więcej czasu wam już nie zabieram, bo już i tak wystarczająco się rozgadałem. Dziękuję bardzo za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia.